Hej wszystkim, z tej strony Momo! I dzisiaj to jest pierwszy odcinek serii Zmomujemy Minecrafta. Jej! Yy, więc tak. Właśnie mówiłem, że dzisiaj nakręcę tym informacyjnym. No to nakręcę. I więc zaczynajmy grę. Od rąbania drewna. Mój ulubiony tekst. Oj, lagi. Coś mi drewno nie chce wyskoczyć. O, dobra. Skoczyło. Tak. W tym odcinku spróbujemy dom jeszcze zrobić. Okej. Jeszcze sobie trochę wykupimy. Już są mniejsze lagi. Tak, jak chcecie... Nie wiem, czy będzie w opisie, bo musiałem znaleźć link. <laughs> X D. Okej, mamy drewno. Oczy-, oczywiście przerabiamy na deski. Kra-, e, crafting table. Kurde, co jest? O, dobra. Robimy trochę patyczków. E, drewnianych kilów oczywiście. Nie będę tracić drewna na jakieś głupie, głupie inne przedmioty z drewna. Okej. Trochę sobie go wykopiemy. No ale to jest ładna okolica, tu możemy sobie zamieszkać. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Lawa? Tutaj? Na takim małym poziomie? Dobra, dziwne. Oczywiście musiało mnie cofnąć, a jakże inaczej. Niekiedy mam lagi, niekiedy nie. O, żelazo. Gdzieś tu jest lawa. Dobra, ja tam nie wchodzę, bo się boję, co tam może mnie spotkać. Yy, Okej, mamy dużo żelaza już. Więc tu sobie zrobimy szybko kamienny i kamienny mieczyk. Wszystko kamienne. A jakże inaczej. Gram tylko na dwóch modach, więc to nie jest jakieś modowanie czy coś w tym stylu. Okej.
Robimy. O kurde, ale ciemno. Przydałby się pochodnie. Jak, jak, jak mnie widzicie, to ja nie wiem, jak na to poradzić, może wiecie. O kurde, lag. No, ale tu żelazo. Normalnie jakiś rekord. Rekord jaskinia. Nie no, są większe. Z większymi, że, z większymi zbiorami żelaza. Um, dobra. Łazimy w kółko, czy... Nie, nie łazimy w kółko. O, dżungla. O, teraz to by się przydał. Aha, czyli to jest taka jedna jaskinia po prostu. Dobra. Szkoda, myślałam, że będzie większe. O, tam jeszcze jest. Dobra, to tam pójdziemy. Tu na razie gdzieś się schronimy. E, tu zrobię taki mały schron, żeby przes- przespać pierwszą noc. O, węgiel. O to mi chodziło. Węgiel się przydaje. No, oczywiście, lagi. A jakże inaczej? No, pa patrzcie, zaraz mnie cofnie. No, mówiłem. Co to są za kurde, ile mam F P S? trzynaście! No. Na moje konto jest dobrze. Nie chcę się wiedzieć, jak jest normalnie z takimi lagami, że aż pozbyć można. Aha, tu jest taka... Coś jeszcze? Nie. Teraz sobie wykopiemy ten węgiel do końca. Okej. Sobie wykopimy jeszcze ten kobla. Nie gadajcie Minecraftowi, żeby, żeby nie było lagów. Żeby był, nie był, nie było lagów, no. Jak powiem nie ma lagów, to od razu będą. Co nie Minecraft? Czemu mówię do Minecrafta? Dobra, jestem dziwny.
A teraz y, będziemy robić rzeź na krówki. Rzeź krówek. Rzeź, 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 rzeź. Oj. Rzeź krówek. Rzeź krówek. On tutaj jeszcze jest. A to pewnie... O, żelazo. O, ukradnij. E, oczywiście. Dawid musi grać na Peaceful. Dobra, będziemy grać ten pierwszy odcinek na Peaceful. Bo ja nie chcę tu mieć super wybuchów i takie. W następnym odcinku już dam na normal albo na hard. Bo na jest to będzie bez sensu. Okej. O, ści- ścinka myszki. Nie chcę mieć takich, jak będę na przykład walczyć z kimś albo z czymś. I teraz do góry. Aha, ciemno. Aha. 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 Zaraz. Dobra, jeszcze. Jeszcze. Co, co z tym expem? Hmm. Miau. O, co uciekasz? O, o. O, o. Dobra, włączymy teraz potworki. Ja, a, a, a. O, już tam leżą. Gdzie zombiaki, szkielety, D B R, strele. Dobra, zrobię drugi mieczyk na wszelki. Albo jeszcze schronienie zrobimy. Rzeź. Oj. Rzeź, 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 rzeź. Ile mam tych? Mam fajnie. Rzeź, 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 rzeź. Rzeź, rzeź, rzeź. O, jaskinia następna. Pójdziemy sobie do niej, tylko zrobimy pochodnie.
Tyle mi nam wystarczy. Aha. Aha. Jak się inaczej, no sześć, no, no normalnie tu, tu jest za mało ich, jeszcze więcej, co? No tu jest za mało ich, to jest taka, no to jest taka... Oni się rozgrzewają, jak oni tu kurde kliperami zaraz przyjdą. E, e, ja tam nie idę. Ja tam nawet nie wchodzę, kiedy indziej. O, tu żelazo jest. O, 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 wracamy się. Wracamy się do tej jaskini. O, tu możemy takie zrobić mini schronienie. Jej, mini schronienie przynajmniej. Później może z tego kopalnię zrobię. No, Dawid myśli. Aha. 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 Dobra, kiedy indziej pójdziemy też. Tylko, że przypomnijcie mi, żeby później nie zapomniałem, albo tam jest po prostu ta jaskinia. No to mi nie <laughs> przypominajcie. No co ja robię? Miałem drzwiczki zrobić. Dawid nie myśli. Dobra, nara. Mm. Jakoś trochę... Nie, to tam... To nie jest domek, to tam można przeżyć. No. Dobra. Wiem, ten odcinek jest bardzo nudny. Zawsze początki prawie są nudne. Bo tylko zdobywa surowce i kryje się przed zombiakami. Ja pierdzielę. Tam jest imprezka już na maksa. Później sobie przetopimy jeszcze. No jak ten będzie rano, to skończymy ten odcinek. Jej. Znaczy nie jej. Odwrotnie. Zrobimy dwa piecyki. Albo nie, bo mamy mało kobla. Albo tak. Sobie wykupimy kobla. Co nie wykopiemy sobie. I bierzemy połowę tego i dajemy tutaj. I, że, i przetapia się żelazo.
Kurczę, jakby miałem łóżko. Mhm. Ja już, tu, ja, ja już tego dobrze nie widzę. Jak ja tu wyjdę, to normalnie oni mnie zastrzelą. Mnie wyjdę, to już zginę od razu. A więc robimy mocniejszą broń. Do, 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 do. Do, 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 do. I zrobimy sobie ten... No. Fajnie, że za wszystko, co przetapia się, to ten. Dostaje jedzenie. Znaczy expa. Ja, ja, ja. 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 Idziemy ich trochę potem mordować ich. Pomordować ich. Gdzie jesteście, słabiaki? Znikły. O, o, o. Boi się mnie. Aha. Mhm. Zielony nie, po, nie dokończy zdania. Wiecie, o co chodzi? O. O, murzyn. A. A. Tarzan. O. Aha, zombie. Idę go zabić. Mordor. A niech tamto się przetapia. Spokojnie. Mordor. A wykorzystamy te mieczki. Jakby ten bardzo niebezpiecznie się robi. Je, Creeper. Jej, zwany jako zielony. Niedokończone zdanie. E, dziękuję, że mi zrobiłeś krówkę. Zostawię sobie tu trochę tych krówek, bo później sobie zrobię z nimi z farmę. Dobra, następny mieczyk. Ja nie, ja nie, to jest, jest właśnie tamten dźwięk, co przed chwilą był, to było właśnie z takiego moda. Nie wiem, czy go znacie. Dobra, tyle wystarczy nam jedzenka. Jeszcze tam się przytopi, to spoko. Okej, szkielet. O, ile tam tych szkieletów, omygy. No szkielet. No, mhm. Zaraz zginę. Dobra, idę. Ja tu nie chcę zginąć. W pierwszym odcinku już zginąć. Jakże Dawid. W następnym odcinku zrobimy domek, farmę i ogólnie. Ale to jeszcze mam trochę czasu.
Okej. Czekaj, muszę zamknąć drzwi, bo normalnie mnie zaraz tu zamordują. Ważne to, że jedzenie mamy. Mhm. Dawid musi ze wszystkimi itemkami chodzić. Nie. No, to mój węgiel. Ciekawe, co się tam dzieje. Aha. Aha. Super. Czyli tu nic nie było. A, lag. Myszki. Nie, nie mogę się... O, dobra. Pójdziemy... Jo, no tak. Zbudujemy y, domek. Wykopniemy trochę surowców. Jeszcze trochę kop teraz kopniemy surowców. Wiedziałem, że będzie lag normalnie. Może już nie będzie w odcinku d-, e, ta, dalszym tak, takich lagów. Ja ich normalnie nie cierpię. Dobra, wykopiemy ten węgiel i, i już będziemy kończyć. Co się tu kurczę będę... Nie chce mi się kopać. Okej. Więc pa pa i do zobaczenia, do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!